Szczęść Boże. Moi drodzy, już za niedługo rozpoczynamy nowy rok kalendarzowy. Rozpoczniemy go jak co roku z Maryją, ze świętą Bożą Rodzicielką Maryją. Chciałbym Was poinformować, że od 1 stycznia ruszy w końcu akcja Różaniec Rodziców za Dzieci. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mszę świętą 1 stycznia o godzinie 11 do naszego kościoła pod wezwaniem świętego Tomasza Apostoła w Kietrzu. Tych wszystkich, którzy zapisali się do pierwszej róży modlitwy różańcowej za dzieci. Na tej mszy świętej dokonamy na sam początek aktu zawierzenia tej akcji, tej sprawy wszystkich rodziców dzieci, zawierzenia Matce Bożej. Oddamy w jej ręce, w jej dłonie, w jej opiekę macierzyńską całe to Boże dzieło. Zapraszam 1 stycznia na godzinę 11 do naszego kościoła. Każdy otrzyma również rozpiskę, harmonogram na cały rok modlitwy różańcowej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.